Dawniej służyło to saneczkarzom, narciarzom. A dzisiaj kłady, samochody. Dosyć, że niszczą. Nieduży lasek, frontowy lasek. Hałasują. Ja wiem, młodzież nie ma gdzie się wyżyć po wsiach. Ale co zrobić, no co zrobić? Jaka władza, taki kram chyba. Miano w Żarkach Średnich postawić wiatraki, elektrownie wiatrowe. Były próby, kontrole, postawili to co na filmie, no i na tym się skończyło. Jedni lubią krajobrazy, a inni się martwią, że prądu zabraknie. Dziękuję. Gdzie ja jestem? Jestem gdzieś, no nie wiem jak to nazwać. Dawny piec, dawny spichlerz, bo to różnie mówią. Ale myślę, że to był chyba piec jakiś. Chyba pamięty czasy niejednego króla i cesarza, a nawet papieża. Trochę zniszczone, no ale nie ma chętnych, żeby to zrobić jakąś pamiątkę wieku wiekuiste. Nie ma chętnych. Fabryki stawiają, a pegery zamykają. No co zrobić? Widać, nikt nie chce się babrać w pamięci. Tylko idzie nie wiadomo gdzie. Chyba w przepaść jakąś. No co zrobić? Tak bywa w życiu. Taka ciekawostka. Gdzieś na polu fragment szkła z napisem szampo. Czego to ludzie nie wyrzucają na te pola? Chyba Polak jakiś mył włosy na środku pola.